Siemaneczko, witam Cię w kolejnym odcinku, w którym chcielibyśmy przedstawić Tobie nasze nowości. Zapraszam! Staram się sobie wyobrazić Twoje stanowisko pracy i to, czego może na nim brakować, to, co jest Ci niezbędne i to staramy się wprowadzać na sklep na przykładzie na przykład między innymi moich doświadczeń albo na przykładzie doświadczeń dziewczyn, które gdzieś tam się do nas odzywają i mówią, jakie są Wasze potrzeby. Więc w odpowiedzi na to mamy dla Was dzisiaj dwie fantastyczne nowości. I tym razem nie powiem Ci, że to jest coś, bez czego nie jesteś w stanie wykonać paznokci, bo nie, bez problemu sobie bez tego, może nie bez problemu, ale na pewno sobie bez tego poradzisz. Aczkolwiek będzie to bardzo duże ułatwienie. W pierwszym przypadku pod względem porządku i estetyki, może wyglądu Twojego biurka i oszczędności, o czym się też przekonasz. A w drugim przypadku będzie to plus chyba największy też, jeżeli chodzi o oszczędności, przynajmniej ja to tak widzę, ale też w pracy. Przekonaj się, co mam dla Ciebie nowego dzisiaj.
Martyna, piękny wstęp zrobiłaś, więc teraz, moja droga, wybierz sobie, od której z tych nowości rozpoczniesz materiał.
Tu. Nie wiem, co mnie bardziej cieszy i to lepsze chciałabym zostawić na koniec, ale w sumie jedno i drugie jest ekstra, ale chyba zacznę od tego, czego...
A poczekaj, ja mam do ciebie. Zacznij od tej rzeczy, która poprawi twój wizerunek w oczach klienta. Może zacznijmy od tego, bo już powiedziałeś, że obie te rzeczy dają ci pewną oszczędność, czy to miejsca, czy to czasu, czy też oszczędność finansową.
Okej. Mhm.
To może zacznijmy od tego, coś, co pozwoli zmienić twój wizerunek albo poprawi twój wizerunek w oczach klienta.
Dobra, czy mogę to już pokazać?
Tak.
Tadam! Od początku na pewno zastanawiasz się, w jaki sposób możesz tym zaoszczędzić swoje pieniążki, bo jednak na pierwszy rzut oka tego nie widać, a jak tak analizowaliśmy, to zdarzają się takie przypadki, no mnie też się niestety zdarzyło, jak nie miałam, ja zaczynałam od frezarki, zaczynałam od maratona. I to było super, bo ja się przyzwyczaiłam, na pewno większość z Was kojarzy, ona ma na tyle, na górze, takie dziurki na frezy. Zawsze mi tych dziurek brakowało, zawsze było ich za mało, to była pierwsza rzecz, ale były. I to było najważniejsze. Później każda kolejna moja frezarka tego nie miała i strasznie mi tego brakowało. Na pewno dlatego, że miałam, a nie mam, więc ciężko mi się było do tego przyzwyczaić.
No, nawet gdybym wcześniej tego nie miała, no to wiadomo, gdzieś tam cały czas te frezy by się walały. Później właśnie tak mi się walały po biurku i zdarzyło się tak, że te frezy niestety spadały. I tu jest ta nasza oszczędność, o której wspominam na początku, bo myślę, że jednak chyba nie będzie tutaj osoby, która powie, a chrzanić to, stówka w jedną czy w drugą stronę, tito mito. No raczej nie. Więc jednak patrząc na to, że te frezy się nam po biurku nie walają i nie rysują naszego biurka i nie tępią się przez to ostrza, <laughs> bo to nie jest powierzchnia, którą możemy gdzieś tam ścierać, więc wiadomo, jeżeli używamy frezów z przeznaczeniem, to na pewno wystarczą nam na dłużej. No i
A teraz, Martyna, wyobraź sobie sytuację. Hipotetycznie. Zbierałaś sobie pewną ilość czasu na frezbenek. Ile on kosztuje dokładnie? 89? Dobrze pamiętam?
Benek stówkę.
Czyli 99 zł kosztuje benek. Wyobraź sobie, że zbierałaś na niego, no dobra, powiedzmy, że jesteś dosyć rozrzutną osobą i musiałeś na niego trochę sobie nazbierać i wyciągasz go ze swojego pakietu, kładziesz go na biurku i tu nagle jeden ruch ręką i ci spada i
No, właśnie o tym mówimy. I to jest taka oszczędność, która może akurat ty miałaś takie doświadczenia i może też potrafisz skoczyć w moje buty i to irytację, gdy widzisz, że on się złamał, ponieważ jak spadnie ci wariat, on się prawdopodobnie złamie w tym miejscu. Złamą mu się ostrza. Ale jeżeli spadnie ci benek, bądź też dziki, to bardziej prawdopodobne, że on się złamie w tym miejscu. Po prostu odpadnie mu trzonek. W jednym i w drugim przypadku frez jest niestety nie do użycia. W przypadku wariata, no tak czy siak zrobisz sobie krzywdę, możesz sobie go zostawić do na przykład podpiłowania schodka, ale to i tak już nie jest frez, którego użyjesz do celu, w którym go zakupiłaś. Więc no, to taka nasza oszczędność, którą my widzimy. Kolejna sprawa jest taka, że jeżeli przychodzi do ciebie klientka i ona widzi porządek na twoim biurku, to automatycznie wzbudza to jej zaufanie w stosunku do ciebie. No bo wiadomo, przychodzisz do miejsca, w którym gdzieś tam widzisz jakieś kłaczki po kątach, widzisz brudne pędzelki, jakieś niedomyte produkty, podstawki, no to jednak tak troszkę, wiecie, zniechęca, odraża. Jeżeli nie znasz tej osoby, jesteś pierwszy raz w takim miejscu, to wiecie, pierwsze wrażenie jest zawsze najważniejsze. I jeżeli wchodzimy, widzimy ład, porządek, że jest fajnie, czyściutko, no to jednak automatycznie już zawsze to jest bardzo, bardzo duży plus na sam początek. Wiadomo, dopiero później się poznajemy i dopiero <laughs> później to ma wpływ na to, czy ta osoba do ciebie wróci, czy nie.
moim zdaniem, tak wybaczcie, wtrącę słowo, mama mi kiedyś mówiła, że człowieka poznaje się po butach.
Ale
Jeśli stylistka paznokci nie...
Słyszałam to.
No dobra, nie oszukujmy się, nie chodzisz przed klientką i tych butów nie widać, to twoją taką wizytówką to tak naprawdę jest twoje miejsce pracy.
Tak.
Tak samo wyobraź sobie, że wchodzisz do kuchni kucharza.
Nie no, buty też widać, bo zawsze moje klientki się dziwiły, jak ja na przykład jestem w stanie wytrzymać 12 godzin, wiecie, w takich mega obcasach. Zawsze lubiłam wysokie buty, tylko że no kurczę, większość pracy siedziałam, więc to nie miało takiego znaczenia, ale jednak zwracały uwagę na te buty.
No tak, jak sobie weźmiesz tą ilość czasu, ile na to patrzysz, no to wiesz, na buty to jest powiedzmy 1%, a 99% to jest biurko. I teraz wyobraź sobie, że przychodzisz do kucharza, gdzie Martyna ma wszystkie brudne garnki, patelnie, sztućce i
Tak. I dostajesz zupę w brudnym talerzu, słabo, nie? Albo jesz brudnym widelcem. Zdarzyło wam się kiedyś pójść do knajpy i dostać brudne sztućce? No na sam po prostu macie ochotę wstać i wyjść jednak.
mi się nie zdarzyło, ale moja siostra mi opowiadała, że była w pewnym bardzo znanym kebabie, który swego czasu był bardzo znany w internecie i to, co tam zobaczyła, zdziwiła się, że on jest tak dalej taki znany.
No. Także myślę, że to jest bardzo ważne. No jednak jeżeli chodzi o te osoby, które są u ciebie pierwszy raz, no to pierwsze wrażenie jest najważniejsze, a pierwsze wrażenie to jest tylko i wyłącznie wygląd. Ty możesz zaczarować swoim uśmiechem, ładnie się uśmiechnąć, powiedzieć dzień dobry, ale jednak ta osoba automatycznie ściąga płaszczyk i siąda przy tym biurku i pierwsze co widzi to wszystko to, co się na nim znajduje i to, jaki utrzymujesz na nim porządek. Więc te frezy, które się gdzieś tam walają albo się nie walają, bo masz je w pakiecie, przy klientce wyciągasz frezy z pakietu. Rzadko kiedy jest to jeden, przeważnie są to co najmniej dwa. Frez do ścierania, do usuwania skórek nabłonków i frez do usuwania masy. Więc jednak zawsze ten frez musisz gdzieś sobie odłożyć, a tak jak wspominałam, mało która frezarka ma na to miejsce. Więc to jest taki bardzo, bardzo ważny plus.
Też się, Martyna, z tym zgadzam. Myślę, że tak dosyć szczegółowo zobrazowaliśmy, o co chodzi. Możesz zapytać teraz o cenę. Ale o cenę ci powiem tylko tyle, że jeśli jesteś zainteresowana, jak to wygląda cenowo, to po prostu zapraszam cię na Drillo Co, gdzie po prostu będziesz mogła sprawdzić, poznać szczegóły, dowiedzieć się, ile takie cacko kosztuje, które pięknie się będzie komponowało na twoim biurku z naszymi chłopakami.
Tak. Tak jest. Ważne jest to, że ona jest na tyle ciężka, że na pewno nie jesteś w stanie gdzieś tam zrzucić, popchnąć, znaczy, kurczę, jesteś w stanie, przepraszam, ale jest ciężka i solidna, więc w razie czego do samoobrony <laughs> na pewno też się nada. No to widzicie, kolejny plus.
Tak.
Nie, naprawdę, jeżeli chodzi o to, że komuś byś tym przysolił, przysoliła, no to można zrobić bardzo dużą krzywdę. Jest naprawdę solidna, ciężka i stabilna.
Okej, Martyna.
Lecimy dalej.
Dziękuję ci bardzo. Teraz pora na drugą nowość, którą myślę dziewczyny równie mocno ciekawi.
Tak, to już mogę odłożyć.
Druga nowość.
Co mogę Ci o niej powiedzieć? Tak jak już wspominałam, nie jest to rzecz, bez której sobie nie poradzisz. Poradzisz sobie bez niej, ale ona będzie Ci bardzo pomocna i po raz kolejny powtarzam <laughs> oszczędności. Dlatego, że Czy mogę już?
Jasne.
A mam pokazać paczkę, czy pojedyncze?
I to, i to możesz pokazać od razu.
Dobrze. Tu, tu, tu.
Paczka jeszcze ci może za dużo nie mówić, ale już jak teraz zobaczyłaś, to wiesz, o co chodzi.
Tadam! Tak, tu mogę Ci pokazać pojedynczą sztukę naszego baferka. I strasznie, strasznie długo czegoś takiego szukaliśmy, czegoś, co będzie dobre jakościowo i będzie, wiecie, to musi być też odpowiednia powierzchnia ścierania, odpowiedni rozmiar i w ogóle, więc uważam, że to jest fantastyczna rzecz, żeby po raz kolejny zaoszczędzić, ponieważ mamy bloczek, który jest dokładnie w tym samym celu, ma on na celu zmatowienie paznokcia, ale jest duży, ma swoje 4 strony i czasami jest tak, że potrzebujesz użyć jednej strony, po prostu wiesz, na jednego paznokcia przeciągniesz 2 razy, gdzieś tam usuniesz wszystko to, czegoś chciałaś się pozbyć, jakieś tam nierówności, fafroszki wystające czasami z naturalnego paznokcia i musisz ten bloczek wyrzucić. Trochę boli, nie? Tak po jednym razie, gdzie tak naprawdę widać, że jest używany, więc już tak trochę no nie wyciągniesz go przy następnej klientce, bo przecież nie powiesz, że wie pani Grażynko, bo ja używam tylko tej strony, a tamtej strony to już nie dotykałam, nie? <laughs> Trochę słabo, więc jednak inaczej używamy takiego produktu do siebie, gdy wiemy, że nie wiem, faktycznie jednej strony użyłam, ale zrobię następne sobie paznokcie też z tym użyciem tego bloczka, bo używam tego tylko na sobie.
Bardzo słabo.
No to spoko, no ale jednak przy klientce oni też zwracają uwagę na to, ja zawsze pytam klientkę, czy chce pilnik i ona była w szoku, że ja te pilniki wyrzucałam i w momencie, gdy ona widziała, że ja przy niej ten pilnik wyrzucam do kosza, w momencie, gdy ona go nie chciała, no to jednak zawsze było takie zdziwienie, że jak to pani wyrzuca? Przecież dziewczyny chowają do kopert albo dają klientkom i klientkom każą wracać z tym na kolejną stylizację. Więc to jednak zawsze było takie upewnienie się, że są u mnie bezpieczne. I jeżeli ty coś takiego wyrzucisz przy klientce, to ona wtedy może się czuć naprawdę pewna za ciebie, że jeżeli cokolwiek się stanie, to na pewno nie będzie z twojej winy.
I tutaj też jest taka ważna informacja, że wiesz, pewnie tego doświadczyłaś. Jeśli używasz baferki takie normalnej, standardowej, przepraszam, bloczki standardowej długości na co dzień i wrzucasz je do kosza, no to na tym koszu sporo miejsca zajmują i dosyć szybko ten kosz się zapełnia, no bo jednak ich powierzchnia jest znacznie większa.
Jeżeli użyjesz ich kilka razy dziennie, no to sobie pomyśl, jaką masz oszczędność, tym razem miejsca i w twojej szufladzie, w półce, no i jednak Paweł ma rację też w koszu, nie? Tak, więc super alternatywa, jeżeli w sumie no nie ma opcji, żebyś ściągała bloczkiem kolor. Raczej nikt tego nie robi. Jak już to pilnikiem, pilniki tak potrzebujesz, bez pilnika chyba akurat nie zrobisz, chyba że na przykład nie musisz opracować wolnego brzegu.
Nie, no dobra, kurczę, zawsze sobie poradzimy chyba bez każdego produktu, zawsze mamy jakąś alternatywę, ale zawsze jest to cięższe w wykonaniu, trwa to dłużej i przeważnie robimy to produktami z innym przeznaczeniem, więc...
Martyna, a pamiętasz, jak ostatnio jechaliśmy nad morze i wziąłem sobie tą śmieszną zupkę i po prostu nie wziąłem sobie znaczy tą zupkę, co możesz wodą wrzątkiem zalać, wziąłem sobie na stacji wrzątek, a nie miałem łyżeczki, żeby jej zjeść.
Mhm.
Pamiętasz sytuację? I wtedy to był ten moment, w którym brakowało mi jakiegoś uniwersalnego narzędzia, którym mógłbym to zjeść. Próbowałem wieczkiem, wieczko niestety przemokło.
Tak.
No i wiesz, no i zupka do wylania, no bo po drodze na autostradzie nie kupisz łyżeczki.
No nie kupisz, możesz sobie zupkę wypić.
Ale wrzątek, a taka zimna jest niedobra. Więc tak nawiązując do tego, brakło mi alternatywnego narzędzia, co mi się na przykład bardzo w bufferku podoba, że on jest, może być pewnym kołem ratunkowym w takiej niespodziewanej sytuacji, jak na przykład stanie się coś z łysym. Czyli przykładowo, nie kupisz sobie podstawki, spadnie ci łysy, ułamie się, co wtedy robisz?
Dokładnie. No nie ma łysego, nie użyjesz, znaczy no dobra, po raz kolejny użyjesz samej opaski ściernej, no ale kurczę, jest to mega niewygodne i no mega ciężko było, więc to jest rzecz bardzo
Uniwersalna.
uniwersalna i przydatna, no bo możesz tym zmatowić paznokcia równie dobrze, chociażby pod zdobienie. Czasami jest tak, że malujemy coś na matowej, zmatowionej powierzchni, więc no to jest ekstra. No i bądźmy szczerzy, no nie będzie nam szkoda wyrzucić czegoś takiego po użyciu nawet na jednego paznokcia. A jednak bloczek, no poza tym wychodzi też drożej w zakupie, zajmuje więcej miejsca, bo taką paczuszkę, jaką tu mamy, ile byś tu zmieściło? Z 5-6 bloczków?
No myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, maksymalnie sześć i zostanie taki mały kwadracik chyba.
No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No, tu mamy 50 sztuk, więc no bez porównania, naprawdę. Mam nadzieję, że Wam też się to spodoba. Raczej jestem przekonana, że znajdzie to grono swoich faworytów. Także bardzo się cieszymy, że mogliśmy Ci dzisiaj przedstawić nasze nowości. Jeżeli masz do nich jakieś pytania, pisz.
Śmiało w komentarzu.
Na pewno na nie odpowiemy.
Na tymczasem, Martyna, co?
I
Zapraszamy Was wszystkich chętnych na Drillo.co. Tam znajdziesz i te wszystkie produkty, które mogłaś widzieć.
dokładnie. I myślę, że większość odpowiedzi na Twoje ewentualne pytania również. <laughs> Jeżeli coś Cię jeszcze tutaj ciekawi, nurtuje.
Nurtuję.
Dokładnie.
Martyna, dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas. No i widzimy się
Do zobaczenia za tydzień. Buziaczki, pa pa.